Cześć, witam Was ponownie z Centrum Kempingowego Kutno. Ze mną jest Łukasz Chlebny. Znajdujemy się ponownie w Concordzie. Tym razem jest to model Carver. Ja osobiście czuję się tutaj jak w domu, bo no, miesiąc czasu jeździliśmy też modelem Carver, ale jakby w innym układzie wnętrza, ale w tej samej kolorystyce. Także wspomnienia wracają, bardzo dobrze się tutaj <laughs> czuję.
<laughs> No właśnie. Tylko trochę krótszym chyba jeździłeś, nie?
E, tak, dokładnie. To był krótszy, ośmiometrowy. Ten ma ile? dziewięć dwadzieścia?
Ten ma dziewięć dwadzieścia. Znaczy tak, to jest dziewięćset, to jest Carver dziewięćset dwadzieścia G, czyli z garażem na samochód Smart.
dziewięć dwadzieścia. A, smarta? Ale malucha też można wsadzić.
Tak, jak najbardziej, no.
O, malucha, Seicento, to wszystko tam wejdzie.
A całkowita jego długość to dziewięć czterdzieści pięć całościowo.
Ale wagowo...
sześć dwieście osiemdziesiąt cztery całkowitej. Ten jest czteroosobowy, może być opcja pięcioosobowa. Wtedy jest tak zwana ta wersja barowa.
Okej. Czyli tutaj jest po prostu taki stały stolik i fotel normalny, obrotowy jak...
Tak, i, i dodatkowy fotel fajny. Tak, może być, może być pięcioosobowy, jak najbardziej.
E, czyli
Concorde. Ten jest akurat czteroosobowy, on jest z garażem.
przez jakby ograniczenia wagowe nie można jakby zamówić tego piątego fotela, ale rozumiem, że te trzy podwozia, które macie zamówione na dwa tysiące dwudziesty trzeci, tam można sobie jeszcze to swobodnie skonfigurować.
Tak jest. Pięć, dokładnie tak. Można skonfigurować. Nie każdy model może być pięcioosobowy, ale, ale są modele, które mogą być typowo pięcioosobowe.
Ok. To, co wyróżnia kampery Concorde, to bardzo wysoka zawieszona podłoga wewnątrz kampera. Ona się znajduje mniej więcej na tej wysokości, także pod nią jest bardzo dużo miejsca na właśnie luki do przechowywania. Tutaj jeszcze zastosowano inną technologię niż w poprzednim Concordzie, którego pokazywałem. Też nie ma klamek, ale nie ma też takiego przycisku. Żeby otworzyć luk, trzeba lekko docisnąć i ono się, luk się otworzy. Tu mamy bardzo duży schowek na przestrzał jakby całego kampera, także możemy schować tam narty. Tutaj znajduje się pomieszczenie, jakby cała elektrownia, czyli przetwornica, akumulatory oraz pilot do otwierania właśnie tego największego schowka właśnie w tym kamperze, czyli garażu. Otwiera się go za pomocą tego pilota. Najpierw trzeba tylko lekko otworzyć klapę. No i naciskałem przycisk i siłowniki hydrauliczne pomagają to wszystko otworzyć. Ja go już wcześniej opuściłem na poduszkach, żeby łatwiej było wjechać samochodem, także nie martwcie się, on nie jest tak nisko zawieszony. Normalnie do jazdy pneumatyka zawieszenia tylnego się spokojnie, jak cały ten kamper podniesie, także nie ma problemu. Mamy tutaj od razu zamontowane najazdy. Nie wjeżdża się samochodem do garażu, wjeżdża się tylko na te najazdy. Zamontowana w środku jest wyciągarka, która też jest obsługiwana za pomocą tego pilota. Także podpinamy pojazd, możemy nim wjechać. Jeżeli nie chcecie jeździć samochodem, ale na przykład macie motocykle, to zmieszczą się tutaj chyba i cztery.
Co z takiego doposażenia dodatkowego ma ten Carver? Bo jakby tym, którym ja jeździłem, on był wyposażony tak naprawdę bardzo podstawowo. Mieliśmy też akumulatory żelowe.
Tutaj jest dosyć mocno doposażony ten kamper. Nie wiem, jakim ty jeździłeś, pewnie jeździłeś, tam, tamten miał twój zawieszenie dwukanałowe, czyli pneumatykę tylko miał na tyle.
Tak, tylko, ty, tylko, tylko na tył.
Ten ma pneumatykę czterokanałową, czyli tył i przód.
No. Czyli po prostu tutaj komfort jazdy jest zdecydowanie lepszy.
Dużo lepszy, dużo lepszy, dokładnie tak. Dużo fajniej się jeździ. Ten ma, jeżeli ty miałeś zwykłe akumulatory, ten ma akumulatory litowo-jonowe.
Litowo-jonowe. Ma też solary pewnie.
Ma też dwa solary, dokładnie tak. Klimatyzacja, ma też zmywarkę, więc taki
Ła- Łazienka też jest tak samo duża i toaleta jest bezkasetowa.
bezkasetowa, dokładnie tak. Toaleta jest z młynkiem, jest bezkasetowa.
Zbiorniki z wodą trzysta dwadzieścia litrów, trzysta dwadzieścia na, na szarą, także to, je, to pozwala na bardzo dużą niezależność.
Tak jest, dokładnie tak samo.
Tym bardziej jak jeszcze mamy solary, możemy jechać w dzicz i, i po prostu spędzić tam trochę, trochę dłużej bez konieczności podłączania się do prądu i tankowania wody.
Tak jest, tak jest.
Deska rozdzielcza jest dokładnie taka sama jak w naszym, bo w Carverze nie występuje, nie, nie ma nawet opcji zamówienia, tak?
Nie ma. Credo i Carver, te, te, te modele występują z taką deską.
Okej.
Od modelu Charisma, to co rozmawialiśmy wcześniej, no to ma deskę już taką skierowaną typowo pod kierowcę i trochę fajniejszą.
Tu widzę jeszcze coś, czego nie miałem tam, kamera trzysta sześćdziesiąt, tak?
Tutaj jest tak, tak samo kamera trzysta sześćdziesiąt, dużo fajniejsza.
Powiem jakby o co chodzi z kamerą trzysta sześćdziesiąt, cały czas jakby możemy podglądać, tak jakby dron leciał nad kamperem, widzimy wszystko dookoła, także jest to super rozwiązanie, szczególnie przy tak dużych kamperach.
Teraz jest opcja jeszcze ta, że możemy właśnie założyć sobie kamery, które będą monitorowały nam spuszczanie.
Spuszczanie wody szarej, czyli po prostu tu włączamy sobie w kamerce, najeżdżamy na, na odpływ, nie trzeba jakby tam wychodzić z kampera, patrzeć i jeszcze za pomocą jednego przycisku będzie można tą wodę szarą zrzucić, także w ogóle nie trzeba będzie z kampera wychodzić.
Tak jest, dokładnie. Zrzucić. Dokładnie tak. Super sprawa. Tak, bo jeżeli tego nie mamy, no to podjeżdżamy, musimy wychodzić, patrzeć, czy żeśmy dojechali do, do, do zrzutu, czy, czy nie.
Tak.
A tak to mamy podgląd na kamerze.
Je, je, jeszcze wczoraj mi mówiłeś, że jest możliwość zamontowania w ogóle kamery na dachu, tak?
Kamery dachowej, tak. Fajna sprawa, to jest...
Tego mi brakowało, bo jakby pamiętajcie, że Concorde jest bardzo wysoki, to jest trzy przecinek sześćdziesiąt metra wysokości i trzeba często jakby zwracać uwagę na konary drzew, szczególnie na parkinga, na kempingach. No jak się ma tą kamerę na dachu, to można sobie podejrzeć, czy, czy czegoś tam nie urwiemy na przykład.
Dokładnie.
Powiedz mi, Łukasz, ile ten kamper kosztuje, tak jak teraz stoi u Ciebie na placu?
Ten kamper jest, jest do sprzedania, jest wolny. W tej chwili cena jest dwa miliony sto pięćdziesiąt. Z tym całym brutto, cena brutto z akcyzą, ze wszystkim, w pełni doposażony, czyli dokładnie w tej konfiguracji, co
Mówimy o cenie brutto. Okej, czyli tak naprawdę tutaj już nie ma co doposażać, bo ma klimat, ma markizę, ma, no ma wszystko, co jakby ten kamper powinien mieć.
on ma. Dokładnie tak, on jest naprawdę bardzo mocno doposażony, Według konfiguratora zaznaczaliśmy praktycznie wszystko, co tylko można było zaznaczyć do niego, więc on jest doposażony tak naprawdę na maksa.
Okej. Dobrze, dziękuję Łukasz za, za rozmowę.
Również
Mam nadzieję, że ten kamper się Wam podobał. Zapraszam serdecznie do Kutna. Stoi tutaj na placu, można zobaczyć i można się przejechać.
jak najbardziej. Oczywiście.
Jest, jest możliwość jazdy próbnej. Tylko pamiętajcie, kategoria C obowiązkowa.
Jak najbardziej. Dokładnie tak.
Dzięki, do zobaczenia.
Również. Dzięki.